Dobra, teraz przetestujemy piwo Frankenstein. Potwornie dobre piwo, browar Rebelia, czyli w browarze Wąsosz robione. W pierwszych chwilach życia, gdy Frankenstein zaczął oddychać ząbkowickim powietrzem, a było upalne lato, jedyne co gasiło jego pragnienie to piwo o dość mocnej goryczce. Z zapisków dawnych kronikarzy udało nam się odnaleźć ów przepis, dzięki któremu pijesz owy trunek. Alkohol sześć i jeden, ekstrakt piętnaście procent i B U osiemdziesiąt. No spore, będzie goryczkowo, podejrzewam. Skład. Woda, słody jęczmienne, monachijski typ jeden, monachijski typ drugi, Bohemian Pilsner, Carared, Caramunich, chmiel, Green Bullet, Crystal, Amarillo, Magnum, Citra, Sspalt Spalter, drożdże U S cztery, chmielenie na zimno, Green Bullet, Amarillo, Citra. No powiem Wam, że brzmi bardzo dobrze. No, zobaczymy, jak smakuje. Kapsel bez nadruku, czarny. Czuć te chmiele. Kolor już widzimy, że taki bardziej bursztynowy niż żółty. Z pianą już widzę, że będzie marnie. Mm, nawet bardzo marnie. Jedna z najmniejszych pian, jakie, albo i najmniejsza, jaką w ogóle recenzowałem póki co na kanale. Ale to nie ma nic do składu. Pachnie słodkawo, natomiast duża goryczka ma być, więc powinno być dość gorzkie. No zobaczmy. Ja lubię, jak jest też chmielone na zimno, to jest taki fajny dodatek. Sprawdźmy. Tak, więc najpierw przy pierwszym łyku czujemy te słody. Następnie one są lekkie, przechodzą w taką lekką goryczkę, ale na koniec łyka goryczka jest duża. Natomiast nie jest ona wcale jakaś nieznośna, to I B U osiemdziesiąt wcale dzięki temu, jak to piwo jest zrobione, nie, nie jest aż tak wyczuwalne i spokojnie da się to piwo pić, nawet jak się jest mniej zaawansowanym. Tak mi się przynajmniej wydaje. Oczywiście ja już jestem spaczony, więc być <laughs> może po prostu dla mnie ta goryczka nie jest aż tak hardkorowa, a naprawdę jest. Natomiast zdecydowanie, nie, zdecydowanie ciekawe piwo. Sporo się w nim dzieje, ładnie się po języku rozchodzą te smaki, kończąc wszystko taką mocniejszą goryczką. Także myślę, że warto zmierzyć się z Frankensteinem. Pozdrawiam.